Dzień dobry kochani, w czwartek 14 stycznia. Dziś dla Was karta dnia to cesarz. To jest czwarta karta w tarocie i już Wam wszystko mówię, co ta karta nam tutaj opowiada. Karta tutaj nam przestrzega nas, znaczy nie tyle co przestrzega, to żebyśmy zwrócili uwagę, że dziś na naszej drodze stanie mężczyzna. Będzie to mężczyzna starszy, dosyć taki odpowiedzialny, mający odpowiedzialne stanowisko, pełen kultury, szarmancki, bardzo ciepły człowiek. Może to być nasz dyrektor, może być to osoba jakiś przełożony nasz, sąsiad, może to być ktoś z rodziny. No trudno mi powiedzieć kto, ale na pewno stanie na naszej drodze taki ciepły mężczyzna, starszy. I tutaj karta mówi, żeby wysłuchać tą osobę, co ma do powiedzenia, starać się z nim złapać jakiś kontakt, porozmawiać, nie spieszyć się, nie uciekać gdzieś tam, nie lecieć, po prostu poświęcić mu chwilkę swojego czasu z dzisiejszego dnia. Dlaczego? Dlatego, że ten mężczyzna bardzo dużo wniesie do naszego życia. Pomoże nam w sprawach finansowych, podpowie nam jakieś fajne pomysły, da na realizację naszych marzeń, naszych celów. Pomoże nam, na pewno wyciągnie nam do nas pomocną dłoń. Więc tak jak mówię, kochani, jeżeli stanie na drodze jakiś mężczyzna starszy, spokojny, cierpliwy, opanowany, z doskonałą wiedzą, to nie lekceważmy go, poświęćmy mu 10, 15, 20 minut, a zobaczycie, kochani, że przyniesie to cudowne skutki i zostanie waszym przyjacielem na wiele, wiele lat. Kochani, jeżeli chodzi o miłość, dzisiaj zaznamy taką naprawdę fajną miłość, takie poczucie bezpieczeństwa. A partner dla nas dziś będzie bardzo tak, będziemy się wspierali wzajemnie, dbali o siebie, myśleli o sobie. Osoby, które są oddzielnie od siebie, tak, czyli nie przebywają razem, a bardzo się kochają, też to dzisiejsze myślenie będzie takie ciepłe, taka tęsknota wejdzie w serduszko. Więc naprawdę dzisiaj będzie piękny, taki miły dzień, jeżeli chodzi także o miłość. Jeżeli chodzi o finanse, będziemy realizować swoje obowiązki tak bardziej energicznie, chętniej, zaczniemy widzieć cel w swojej pracy. Będziemy ją po prostu kochać i lubić. Nie będziemy źli na swoją pracę i nieszczęśliwi. Pokochamy dzisiaj swoją pracę na pewno.
I materialną stabilizację taką będziemy dzisiaj odczuwać. Jeżeli chodzi o zdrowie, to będzie dzisiaj pięknie. Dziś będziemy pełni energii, chęci na wiele, żeby zrobić wiele rzeczy, których sobie odmawialiśmy do tej pory. Więc na nic nie będziemy narzekać, jeżeli chodzi o zdrowie. Więc też bardzo fajnie. Dziś, kochani, trafimy do swojego celu, do swoich celów zamierzonych. Dziś te cele będziemy osiągać. Zrealizujemy swoje plany, swoje marzenia. Dzień będzie pełen energii. Będzie po prostu bardzo dobrym i bardzo pozytywnym dniem. Kochani, życzę Wam w takim bądź razie, żeby się to wszystko spełniło, żeby to wszystko na Was zadziałało i pamiętajcie o tym starszym panie, bo naprawdę on dużo, dużo Wam przyniesie radości. Ściskam Was mocno, kochani, całuję i życzę Wam pięknego, cudownego dnia. Do widzenia.